Witam wszystkich po małej przerwie od standardowych materiałów z mojego biura. Słuchajcie, wróciłem z Azji po miesiącu, wracamy do regularnych materiałów, wracamy do analiz, wracamy do live'ów, który pierwszego live'a już zrobiliśmy posiedzenie F O M C, także jeżeli byliście na tym streamie, zostawcie komentarz pod tym materiałem. Zrobiliśmy sobie jednego wspólnego trade'a, który został rozegrany podczas tego streama. Także wracamy na tory, przejdziemy sobie dzisiaj przez kilka metryk on-chain, które tutaj mam przygotowane. Mamy odpaloną max datę standardowo, także rzucimy sobie okiem na kilka podstawowych rzeczy. Pokażę Wam jeden interesujący coin, który rzucił mi się w oczy podczas dzisiejszego przeglądania wykresów i oczywiście pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, ponieważ mianowicie, słuchajcie, w dniu jutrzejszym, pierwszego lutego w Łodzi odbędzie się event Crypto Community Conference. Jeżeli ktoś z Was, kto jest tutaj na moim kanale, wybiera się na ten event, dajcie znać, słuchajcie, bo ja tam będę, będę tam miał również swoje dwa panele. Będę brał udział w jednej debacie, która będzie, której tematem będzie rozwój ceksów oraz deksów i w którą stronę zmierzają giełdy kryptowalutowe w rynku krypto, oraz będę miał krótką prelekcję wspólnie z BingXem. Będziemy również tam, będziemy mieli również stoisko BingXa, także jeżeli będziecie tam, podbijajcie, będą różnie, również fajne nagrody do wygrania. Krótka prezentacja dotycząca tematu dwie metody, które pozwolą Wam zaoszczędzić Wasz portfel i nigdy go nie wyczyścicie do zera. Także tutaj małe promo Crypto Community Conference, tak jak mówię, jeżeli ktoś z Was będzie, wbijajcie, jeżeli jesteście na Telegramie, piszcie do mnie na Telegramie, znajdziecie mnie tam jutro na sto procent. Także tutaj mały announcement z mojej strony. Przejdźmy sobie standardowo, słuchajcie, do Bitcoina, ponieważ w tym momencie mieliśmy posiedzenie F O M C, które było dość pozytywne. Na, na, na posiedzeniu F O M C rozgrywaliśmy tutaj tego oto trade'a, wchodziliśmy gdzieś tutaj w tym okolicach, w okolicach stu tysięcy i rozegraliśmy go aż do tej strefy. Jest to udokumentowane na streamie. Również myślę, że dzisiaj albo jutro pojawi się taki mały shorcik z tego, także będziecie mogli sobie to, e, oglądnąć. Także tutaj był ruch, który rozegraliśmy. I teraz co się dzieje dalej? Widzicie, strefa, którą tutaj naniosłem, była tutaj dość duża, interesująca strefa, do której, do której chciałem, aby Bitcoin doszedł i zobaczyliśmy z tej strefy fake out, tak, czyli mieliśmy dojście, zebranie płynności z tych poziomów i w tym momencie mamy fake out. I teraz mamy naniesioną tutaj jedną linię trendu, którą na pewno Bitcoin musiałby podtrzymać, żebyśmy dalej rozmawiali o dalszym zdrowym trendzie wzrostowym, aż doszlibyśmy, uwaga, do poziomu nawet sto osiem tysięcy dolarów. Natomiast słuchajcie, jesteśmy na godzinowym timeframe'ie i co widzimy na godzinowym timeframe'ie? Widzimy, że Bitcoin w tym momencie przebił ten tutaj lokalny dołek, czyli przebił nasz low, ostatni low, czyli widzimy, że w tym momencie zaczynamy tworzyć taki, nazwałbym to upośledzonym trendem spadkowym, bo nie jest on idealny. Widzimy, że te ruchy tutaj są to ruchy góra-dół, góra-dół, ale są one takie bardzo, e, niedoskonałe, więc mimo wszystko upośledzony, ale nadal jest to ruch spadkowy, więc w tym momencie tworzymy sobie tutaj swego rodzaju flagę I w tym momencie widzimy, że to jest nasz kierunek. Jeżeli ten poziom tutaj zostanie podtrzymany, możemy zobaczyć reakcję i dalszy atak w górę do poziomów płynnościowych, które mamy tutaj. Tutaj mamy pierwszy poziom płynnościowy i tutaj, słuchajcie, mamy kolejny poziom płynnościowy, a ostatecznym price targetem z tego będą tutaj nasze high w okolicach nawet stu ośmiu tysięcy dolarów. Także to jest pierwsza rzecz z punktu widzenia technicznego. Przejdźmy sobie teraz do MaxDaty, ponieważ jak dobrze wiecie, na MaxDacie mamy dużo fajnych e, danych on-chain, które możemy również utylizować w to, jak podejmujemy nasze trady. I teraz co widzimy na MaxDacie? Widzimy w tym momencie, że presja zakupowa na Bitcoinie jest na poziomie pięćdziesięciu dwóch procent. Widzimy to tutaj. MaxData klasyfikuje to jako okazję zakupową sto jako pięćdziesiąt cztery procent, czyli w tym momencie widzimy, że różnica między kupującymi a sprzedającymi jest bardzo wyrównana. Nie ma gigantycznej presji zakupowej. Presja zakupowa, jeżeli sobie tutaj prawej strony na terminalu wyfiltrujemy, wynosi nawet do osiemdziesięciu procent na niektórych coinach. To jest duża presja zakupowa, czyli jeżeli mamy siedemdziesiąt procent w górę, jest to duża presja zakupowa. Jeżeli mamy pięćdziesiąt procent, jest to relatywnie zbalansowana presja zakupowa, pokrywająca się ze sprzedażową. I tutaj jest fajny nowy feature na MaxDacie. Jak dobrze wiecie, mamy tutaj z lewej strony Max Order Booka, natomiast teraz tutaj deweloperzy z MaxData dodali go na główny terminal, co uważam, że jest mega przydatne, bo widzimy w tym momencie na jednym wykresie wszystkie konkretne dane. I patrzymy również na order booka i na order booku również widzimy, że nasze zlecenia są relatywnie wyrównane. I teraz, żeby Wam to fajnie pokazać, jak to działa, przejdźmy sobie na mniejszy timeframe godzinowy, a myślę, że nawet możemy przejść na timeframe piętnastominutowy. Będzie to jeszcze lepiej widoczne. I teraz spójrzcie sami, Wy, wyłączmy sobie pozostałe metryki i teraz najeżdżamy sobie kursorem na order booka i widzimy w tym momencie, powiększymy sobie jeszcze trochę, mamy tutaj ścianę zakupową w tym oto miejscu. Jest to poziom sto trzy tysiące dziewięćset dolarów i automatycznie, co widzicie w tym momencie na wykresie, zostają te ściany zakupowe lub ściany sprzedażowe, niebieskie lub czerwone, naniesione. I teraz spójrzcie sami. Na poprzednim wykresie naniosłem Wam high sto cztery tysiące osiemset, ten oto tutaj high, który jest powiązany ze ścianą sprzedażową, czyli idealnie widzimy poziom płynnościowy, poziom high i do tego gigantyczny tak naprawdę order związany z sprzedażami, czyli widzimy, że ten poziom nabiera większego znaczenia. Także sto cztery osiemset to będzie duży poziom oporu, który Bitcoin będzie musiał się zmierzyć, więc widzimy, że w tym momencie nawet patrząc na order booki nie mamy aż takiej dominacji i to nam pokazuje dokładnie, dlaczego ten parametr tutaj wynosi w okolicach pięćdziesięciu procent, bo jest po prostu mocno zbalansowany. W tym momencie nie ma aż tak dużej dominacji. Duża dominacja została pokazana tutaj podczas posiedzenia F O M C, również było to związane z manipulacjami. Natomiast słuchajcie, druga rzecz, którą chciałem Wam tutaj powiedzieć, o której wspominałem na moim streamie, Bitcoin bardzo często podczas reakcji na tego typu eventy jak F O M C, które miało miejsce w tym oto miejscu, kilka dni po, dwa czy cztery dni po, bardzo często zawraca do punktu wyjścia i to jest punkt wyjścia, który był tutaj dwudziestego dziewiątego stycznia, czyli rozmawiamy tutaj około poziomu sto dwa tysiące dziewięćset w okolicach stu trzech tysięcy dolarów. I ma to sens. Ma to sens z tego punktu widzenia, że również tutaj mamy jeden poziom liquidity do zebrania. Tutaj doszliśmy dynamicznie w górę, bez pozostawienia tutaj jakiegokolwiek retestu. Także ta strefa tutaj, słuchajcie, moim zdaniem ma jak najbardziej sens do zrealizowania. Rzućmy sobie okiem jeszcze na order booki, gdzie mamy tutaj sto trzy tysiące pięćset, mamy pierwszy widoczny, większy, y, buy wall, który jest widoczny, sto trzy tysiące pięćset to jest akurat nad nami, to jest dokładnie tutaj ten poziom płynnościowy, trochę powyżej. Także widzicie, jeżeli sobie połączymy, słuchajcie, dane techniczne, dane on-chain, które możemy korzy-, które możemy, do których mamy dostęp na podstawie takiego narzędzia, między innymi jak Max Data, do tego analiza techniczna, to nam pokazuje tak naprawdę fajną przewagę, którą możemy sobie uzyskać, nie tylko rysując proste linie na wykresie, bo dużo osób pisze, że o, to są tylko i wyłącznie kreski na wykresie, natomiast nie, to nie są tylko i wyłącznie kreski na wykresie, to są kreski na wykresie poparte danymi na chainie, które są niepodważalne. Moim bynajmniej zdaniem. Jeżeli się z tym nie zgadzacie, dajcie znać w komentarzu, jestem mega ciekawy. Także tak wyglądają tutaj aktualne rozegrania na Bitcoinie. Będę aktualizował Was oczywiście na moim kanale na Telegramie. Jeżeli Was tam nie ma, wbijajcie. Pierwszy link znajduje się w opisie i przypominam Wam, abyście dołączyli do kanału V I P. Również jest w opisie link do bota, do którego możecie dołączyć. Przejdziecie krótką weryfikację. Do tego musicie założyć konto na giełdzie BingX, która jest partnerem tego kanału i oczywiście partnerem jutrzejszej konferencji Crypto Community Conference. Dołączacie do V I P-a i jesteście członkami V I P mojej społeczności. I na koniec, słuchajcie, bonus Fartcoin. Jak dobrze wiecie, nie jestem fanem takich, tego typu coinów, natomiast tu mi się rzuciła znowu inna rzecz. Jak dobrze wiecie, Market Cipher B to jest jeden z moich ulubionych wskaźników momentum, z których korzystam i chciałem Wam to pokazać tylko w formie przykładu. Spójrzcie sami, mamy tutaj idealny książkowy schemat na wejście w pozycję na Market Cipher B i nie jest to alert na wejście w tym momencie, natomiast będę obserwował uważnie najbliższe kilka dni, co się wydarzy w tym obszarze, ponieważ dokładnie spójrzcie, mamy w tym momencie momentum na y, money flow czerwony, czyli widzimy, że cena spadała w dół, co się tutaj pokrywa i widzimy, że fale nasze tutaj wave momentum zaczynają rosnąć. Pierwsza rzecz, którą widzimy, boom, lower low, higher low, bullish divergence. Cena odreagowała, odreagowała w górę sześćdziesiąt procent. Co się dzieje dalej? Mamy w tym momencie, słuchajcie, tworzy nam się kolejna dwugodzinowa fala, która może być naszym triggerem i w momencie, gdy ten tutaj wave zostanie odpalony i zobaczymy zamknięcie tego wave'u, w zależności od tego, gdzie cena nam podyktuje, czy spadniemy na przykład biorąc ten poziom low zero osiemdziesiąt cztery, zobaczymy tutaj wytworzenie higher low w perspektywie na przykład do tego low, może to być dobry zapalnik na dalsze wzrosty i price targetem będą tutaj na przykład Te poziomy, te poziomy płynnościowe, czyli w okolicach jeden czterdzieści jeden, jeden czterdzieści osiem, czyli rozmawiamy tutaj potencjalnie o ruchu w okolicach pięćdziesięciu procent. Nawet jeżeli byśmy sobie stargetowali lokalne high, trzydzieści trzy procent ruchu, także to jest jeden z mniejszych coinów, który mi się rzucił dzisiaj w oczy, chciałem się tym z Wami również podzielić, także dajcie znać w komentarzu, czy rozgrywacie tego typu coiny, jeżeli chcielibyście rozegrać Fartcoina. Z tego co mi się wydaje, o, jest on dostępny na sto procent na giełdzie M E X C, do której na pewno znajdziecie również linka w moim, e, opisie. Jeżeli nie, na BingXie wydaje mi się, że też jest, ale nie jestem pewien. Na M E X C jest na sto procent. Także słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki wszystkim za dzisiejszy materiał. Widzimy się jutro na konferencji Crypto Community Conference, jeżeli się tam wybieracie. I słuchajcie, życzę Wam udanego piątku, miłego weekendu i udanej konferencji, jeżeli tam się będziecie. Pamiętajcie, aby nie bać się podbijać i pogadamy, e, rozlosujemy fajne nagrody z BingXa. Także do zobaczenia, trzymajcie się i pozdrawiam.